Cześć! Porozmawiamy dzisiaj o czymś bardzo ważnym, a co nadal powoduje gęsią skórkę u niektórych. O inwestycjach w biznes. Może Cię to zdziwić, ale nadal spotykam ludzi, którzy chcą budować własną markę bez żadnych inwestycji. To jakby zbudować dom bez fundamentów. Każdy biznes, niezależnie od branży, wymaga nakładów finansowych. To może być inwestycja w sprzęt, technologię, marketing, szkolenia czy pracowników. Bez tego trudno osiągnąć sukces w dzisiejszych czasach. Wyobraź sobie restaurację bez dobrego sprzętu kuchennego, albo sklep internetowy bez porządnej platformy e-commerce, czy firmę usługową bez odpowiednich narzędzi. Inwestycje to także czas i energia. Właściciel firmy musi być gotowy poświęcić swoje zasoby, aby rozwijać swój biznes. Często na początku to oznacza długie godziny pracy i rezygnację z innych rzeczy. Czy warto? Warto. To właśnie inwestycje pozwalają firmie rosnąć i zdobywać nowych klientów. Nie chodzi tylko o pieniądze. Ważne jest również inwestowanie w rozwój osobisty. Kursy, szkolenia, zdobywanie nowych umiejętności. To wszystko przynosi korzyści w dłuższej perspektywie. Podsumowując, budowanie marki bez inwestycji jest praktycznie niemożliwe. To jak sadzić rośliny bez podlewania. Prawdopodobnie coś wyrośnie, ale na pewno nie osiągnie swojego potencjału. Dlatego też jeśli marzysz o własnym biznesie, bądź gotowy na inwestycje. To właśnie one są kluczem do sukcesu. A jeśli szukasz pomysłu na dochodowy, skalowalny biznes, skontaktuj się ze mną. Mogę pokazać Ci, jak otworzyć działalność gospodarczą, minimalizując ryzyko niepowodzenia. Dlaczego? Bo działasz pod skrzydłami globalnej, rozpoznawalnej marki, która jest liderem na rynku nieruchomości. Otrzymujesz know-how, wsparcie i działasz w oparciu o sprawdzone metody. Dzięki temu możesz uniknąć wielu pułapek, które czekają na Ciebie, kiedy otwierasz biznes bez doświadczenia lub rzetelnie przygotowanej strategii marketingowej. Choć jak pokazuje wiele historii, nawet ta strategia rzetelnie przygotowana nie jest warunkiem, że osiągniesz sukces. Wracając do nas, współpraca z nami to nie tylko mniejsze ryzyko, ale także możliwość szybkiego rozwoju i osiągnięcia sukcesu. Jeśli brzmi fajnie, to nie czekaj, skontaktuj się ze mną i zobacz, jak możemy wspólnie zrealizować Twoje marzenia o własnym, dochodowym biznesie. Czekam na Ciebie.